Ja lubię kebaba i wszystko co dobre. Ja lubię kebaba i wszystko co dobre. Nienawidzę, nienawidzę siebie.
Kolego, jadłeś kebaba? Bo ja ci powiem szczerze, jest bardzo dobry. Kolego, chodź ze mną na kebaba, bo ja lubię kebaba i bardzo lubię wszystko, no. Tak, ja jestem ja i witamy w zespole tych, jak my się nazywamy? Jak my się nazywamy? Dobra, no, kretyni, tak, kretyni.
Zespół Downa.
Zespół Downa, tak, zespół Downa, to my. I zjesz kebaba dzisiaj. I pójdziemy dzisiaj na kebaba. Ja cię bardzo lubię i bardzo lubię wszystkich, no. Lubimy kebaba i wszystko. I lubimy wszystko, no i co jeszcze lubiłem? No wszystko, no ja lubię pizzę i wszystko innego tam i wszystko. No i tak, no i tak, no i to, no, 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 no tak, no i koniec jest bardzo nieplanowy, ale może być planowy z nami, więc no, no i, no i tak. No, no, dalej, no i teraz muzyka fajna. No i teraz refren. My lubimy kebaba, my lubimy kebaba, wszystko co dobre i wszystko co dobre. My lubimy kebaba, my lubimy kebaba i wszystko co dobre, i wszystko co dobre. Bardzo lubię pizzę, no i kebaba. Pójdź ze mną na kebaba, bo ja lubię kebaba. Ty nie lubisz kebaba? Chłopie, stawię ci kebaba. Musisz próbować kebaba. Na pewno nie umiesz jeść kebaba. Na pewno zjadłeś folię, a nie kebaba. Więc chodźmy na kebaba. Więc chodźmy na kebaba. No i refren, no co? My lubimy kebaba, my lubimy kebaba i wszystko co dobre, i wszystko co dobre. My lubimy kebaba, my lubimy kebaba i wszystko co dobre, i wszystko co dobre. Jedz kebaba, możesz nigdy nie wyżreć w przyszłości. Lubię kebaba, ty też lubisz kebaba. Przyznaj się, lubisz kebaba i wszystko co dobre. Lubimy kebaba i wszystko co dobre. Więc no, kebab, kebab, kebab. Ke no już możemy ten, już tak, no, możemy już tak. Nie, czekaj, bo możemy tak ten, to ja ten, to ja ten, no, czekaj. Okej, okej.